Witam serdecznie, środa, trzeci dzień warsztatów i właściwie to robimy zbiórkę na śniadanie, ale Paweł, która jest godzina? Dziewiąta już jest?
Ósma pięćdziesiąt trzy.
Jest ósma pięćdziesiąt trzy, czyli za siedem minut zbiórka, nikogo nie ma. Wszyscy jeszcze śpią, trudno. O dziewiątej, o dziewiątej mamy śniadanie. Także widać już lekkie zmęczenie materiałem. Gramy do, do późna. E, no ale trudno. <laughs> Środa, trzeci dzień, trzeci dzień warsztatów. Który to jest dzień warsztatów?
Yy, nie wiem, chyba trzeci.
Trzeci. Chyba.
Chyba trzeci, tak.
Nie pamiętam już.
Trzeci dzień. A co byście zmienili na warsztatach?
Eee, szczerze? Nie.
Nie wiem. E, podwózkę na śniadanie, o.
O właśnie.
Bo trzeba chodzić na piechotę.
A, albo podwózka w, w ośrodku. Ale to by była dużo roboty.
Wiecie co, my mogliśmy być w tym drugim ośrodku, ale tam jest za mało miejsca.
Który ty?
Tam gdzie idziemy, bo tam też jest ośrodek wypoczynkowy.
Aha, no to jest ten z duszem i do...
Ale tam jest za mało miejsca.
No, nie widzę. Ale ten jest lepszy, bo tam jest basen.
Tak się do.
No właśnie, tam jest basen.
A tam jest boisko do piłki.
A kto się kąpał na basenie już?
E, ja dzisiaj będę.
Ja też się dzisiaj będę kąpał.
Ale tutaj pogoda jest taka, jaka jest.
Ja chyba też. Ja o piętnastej.
Jutro ma być słońce.
No trudno.
Pojutrze i po pojutrze.
Pogoda jest jaka jest, ale
Trudno, ale ciepło, wo- woda ciepła jest.
woda jest ciepła, bo basen jest mały.
No i bardzo dobrze.
Jesteśmy już po śniadanku. Jak widzicie, nikogo nie ma na placyku. Idziemy zobaczyć, bo lecą wykłady z coverów. Prowadzi Justyna i Emilka Kudra. Idziemy zobaczyć. Chodź, chodź Kacperek na wykład. Jest wykład z coverów. Chodź, chodź. Zobaczymy, co się dzieje.
Delikatniejszego, no powiedzmy popowo, na rocka.
Przepraszam.
Mieliśmy przed chwilą Get Lucky. Kto jest oryginalnym wykonawcą Get Lucky? Daft Punk. Słucham. Cover, cover, który zabrzmiał, to była grupa Halestorm. Teraz utwór Big in Japan.
Różnicę między oryginałem, coverem, jak można to zrobić, jak można to zaaranżować. Dziewczyny tutaj szczegółowo to opisują.
To byliśmy na koncercie z waszym i na Big
Także spoko, nie? Tu jest Adaś, Haneczka.
Opowiadam, jak byliśmy na koncercie zł, Złych Psów.
A dlaczego w ogóle nie jesteście na wykładzie na temat coverowania?
Byłeś na koncercie Złych, Złych Psów?
Eee... Mam, chyba wyłączę kamerę, <laughs> bo nie.
Byłeś.
Na złe psy byliśmy kiedy?
Nawet nie wiesz, kiedy, na jakie koncerty chodzisz.
Dobra, wyłączę kamerę.
Bez, bez tego dźwięku ostatniego, nie?
Trudno. Jedni grają próbę, a drudzy mogą iść na obiad.
Co mam mówić?
Nie wiem, może jak się czujesz, że jak ci się podoba?
Jest przesympatycznie.
Jak ci kotlet smakował?
Kotlet był wyśmienity, wczoraj też był super, ale był trochę mniejszy niż dzisiaj.
A ten dzisiaj...
I teraz idę spacerkiem, bo muszę to zrzucić, żeby...
A, ale są tacy, którzy jeżdżą autem tutaj.
E, są tacy, ale widać, że nie zrzucają.
<laughs> Znaczy, nic im nie brakuje, może tak.
Tak, tak.
Mogliby się przejść.
No właśnie. Zobaczcie, my wyglądamy normalnie jak dwie osy.
No tak.
<laughs>
I trzecia tutaj za nami, Aneczka.
Tak, tak.
Trzecie żądło idzie.
Żądło.
Żądło.
Pani Sting. Więc tak, tak.
A, a chłopakom, chłopakom przydałby się spacerek też.
Tak, tak. Oni spacerują tylko po pokoju.
Do lodówki.
<laughs> Do, do lodówki.
Do lodówki i z powrotem.
Albo, albo na odwrót.
Albo po sklepie spacerują.
Albo i z powrotem, i do lodówki.
Adaś, powiedz, jak młodzież u ciebie na gitarze?
A bardzo dobrze, bardzo dobrze. Radzą sobie świetnie. Ehm, poziom jest w miarę wyrównany. Nikt nie umie grać bluesa, ale się nauczą.
Po to przyjechali, nie?
O, po to są warsztaty.
Żeby się czegoś dowiedzieć.
Dokładnie, dokładnie. Walczymy, walczymy, dzielnie walczymy. Oni też walczą, są wytrwali w tym, słuchają, notują i jak dobrze im pójdzie, to będą grali.
Co muszą robić? Ćwiczyć.
No chyba tak, chyba tak, chyba to trzeba, chyba, to, chyba, chyba na tym to polegało.
Nie, nie ma wyjścia, nie?
Ja też, no,
Jakoś tak, nie? Że im więcej czasu posiedzisz, to jakoś to <laughs> nawet czasem lepiej idzie, jak się trochę więcej posiedzi.
tym więcej ćwiczysz. <laughs> Tak, tak, jak się trochę pogra, tak, to jest taki chyba sposób na to nawet. Tak mi się ktoś mi mówił, że im więcej grasz, tym lepiej grasz.
Ale wiesz co? Często mnie młodzież pyta, jak w ogóle tak zagrać to i tamto? I jak słyszą, że wiesz co, jakbyś poćwiczył trochę, to no, to nie, to nie, nie, nie o taki sposób mi chodziło, nie?
No nie, nie, to, to, to. Nie, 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 nie. Ja te, też się mnie tak pytają, że jak zagrać taką piosenkę. Ja mówię, wiesz, no, jak poćwiczysz, to ci wyjdzie.
<laughs> A to nie, to nie.
Po prostu. Nie, a tu nie, to, to ja myślałem, że pan pokaże, albo tabulatury pan napisze. No, nie, nie, nie. Od tego się odchodzi.
Od ćwiczeń się odchodzi.
Od,
Od gitary się w ogóle odchodzi.
od, od, od gitary się odchodzi.
Mała dynamika, delikatna zwrotka i nagle zagracie końcówkę e, zwrotki, na przykład pierwszy.
Pierwsza próba. Linkin Park.
Tak, tak, tak.
Dobra, to od początku pierwszej zwrotki, dobra?
Wiesz, jak idziemy na stołówkę, to jest najwięcej czasu, żeby w ogóle pogadać, nie?
Tak.
Powiedz, w jakiej klasie jesteś?
W klasie wokalu.
Jak ty masz na imię?
Nikola.
Grasz coś na finale?
Tak.
Co będziesz grać?
Running Beyoncé.
Mhm.
Chyba. Ona wykonuje.
A ty jesteś pierwszy raz na naszych warsztatach?
Tak, tutaj tak.
No i jak ci się podoba? Tylko szczerze.
Yy...
O, będzie dobre wideo.
Nie. <laughs> Nie, podoba mi się.
Ale...
Podoba mi się, ale na przykład wczoraj na dżemie prawie nikogo nie było i to mi się nie podobało bardzo.
To tak, zauważyłem to. Wczoraj na po prostu nikt nie przyszedł prawie, że.
No, wczoraj było bardzo mało osób. No właśnie. Czemu oni nie chcą grać?
Wiesz co, e, powiem ci tak, mi się wydaje, że to może być zmęczenie materiału już, bo jak był pierwszy jam, wszyscy do trzeciej, czwartej gdzieś kręcili się.
No możliwe. No tak.
I potem każdy już po prostu poszedł spać.
No to taki drugi dzień.
A trochę może też przez to, że wiesz, teraz między obiadem, między kolacją i tak dalej, gdzieś tam po kolacji to już bardziej się nastawiamy trochę na próbę. Może, może też dlatego, nie wiem. Zobaczymy, co będzie dzisiaj, nie? E, mam nadzieję, że dzisiaj będzie już więcej ludzi na drzemie. Oprócz tego, co jeszcze?
No ja też, no bo głównie się tak po to przyjeżdża, nie żeby pograć. No i ten koncert na koniec to wiadomo.
No jasne. Mhm.
Ale tak głównie to na takie dżemy właśnie, żeby się...
Rozegrać trochę, nie? No to fajnie. A coś, a jest coś takiego, co ci się podoba?
E, ogólnie na warsztatach?
No. No bo wczoraj było mało ludzi na dżemie, no to minus.
Tak, a co mi się podoba? Podoba mi się <laughs> miejsce, podobają mi się wykładowcy, ale <laughs> tak, podoba...
Dzięki. Znaczy jak grają.
Nie, naprawdę. Na...
Jak grają.
Jak grają i y, ja mogę od wokalu się wypowiedzieć, jak uczą, bardzo mi się podobają.
Mhm.
E...
A jesteś u Justyny czy Emilki? Czy tu i tu?
I u Justyny, i u Emilki.
Aha, no i fajnie.
Także... No z Justem się już znałam trochę wcześniej, także wiem, jak uczy, ale bardzo pozytywnie jestem zaskoczona.
No to super. A reszta kadry? Ciężko powiedzieć, nie?
Yy, z panem Adrianem.
Skąd wiedziałem?
Adrian, no, Matosiewicz.
Od piana.
Od piana.
Tak, to zgrałam z nim na dżemach, to też bardzo fajnie, bardzo pomocny.
Ale tutaj u nas na dżemach, czy gdzieś?
I tak, tak, robiliśmy z nim piosenki, bo tam wychodziłam z propozycjami i, i zbieraliśmy jakieś osoby z widowni i, i pomagał im, bo no tak się składało, że akurat to, co chciałam śpiewać, to nikt nie znał, ale
Adrian zawsze się dogra, nie?
tak.
No, to jest fajne. Ja no, musimy ustalić jakiś scenariusz tego, żeby nie było cringe'u.
To może po prostu tak przyjdziesz z tą kamerą i sobie nagrywasz: cześć wszystkim, patrzcie, jaka pogoda. O, dziewczyny!
Dobra, dobra. To zrobimy tak. Trzeci dzień warsztatów, tam już są próby. O, cześć dziewczyny, mogę na chwilę usiąść?
O, pewnie,
O,
Hej, tak,
przyjacielu
hej!
oczywiście.
Marcinie.
Hej!
Jakieś pytania do nas?
<laughs> Słuchajcie, no chciałem zapytać, jak się czujecie na warsztatach, co wam się podoba, bo jesteście weterankami tych warsztatów od pierwszej edycji.
Tak, stare wyjadaczki.
Stare wyjadaczki!
Au! No i słuchajcie, czy te warsztaty, bo słyszałem, że to jest przełom w warsztatach, że one są absolutnie wyjątkowe. Jak się do tego odniesiecie?
No to prawda.
Przełomowa edycja to jest pod tym względem, że <laughs> właśnie przyjedzie Tomasz Organek.
Czyli ee, te odpowiedzi, które wam podesłałem, nie nauczyłyście się tego na pamięć.
Nie, to nie jest akurat taki wzór. Eee, może jeszcze raz zacznijmy.
Dobra.
<laughs> Teraz się postaram. Tak się starałyśmy, ale...
A zaskoczyło nas to pytanie.
<laughs> Tak. Jakieś prostsze pytania.
Nie no, słuchajcie, po prostu powiedzcie po prostu, czy jest spoko, czy coś byście wymieniły i negatywne opinie też są mile widziane.
Okej.
Bo
Ta sama surówka na stołówce, to jest jedna negatywna opinia.
wiecie, że najwięcej negatywnych opinii jest, jakby dotyczy rzeczy, na które nie mamy wpływu.
No właśnie.
Na przykład jedzenie.
No tak.
O, to, to, to trzeba powiedzieć.
A co, nie podoba wam się jedzenie?
Nie, dobra.
Nie, podoba nam się.
Ale na, na zimowych lepsze.
My po prostu jesteśmy marudy, ale nie, jemy wszystko. Wszystko jest okej, tylko tak, taki żarcik, tak to jest okej.
A zajęcia?
No zajęcia to są cudowne. W ogóle wakacje bez Grotnik to wakacje stracone.
To wakacje stracone. Jam session do rana. Dosłownie do rana. Non stop jest granie.
Tak. Jest cudna atmosfera. Jedna wielka rodzina.
<laughs> Nie, ja tego nie puszczę w ogóle, no.
Muzyczna. Muzyczna, jedna wielka rodzina.
To jeszcze raz, jeszcze raz zagrajmy.
Jeszcze raz od początku.
A nie, one po prostu ćwiczyły te odpowiedzi, no.
Dlaczego? Może by ona po prostu do mnie przyszła, ta dziewczyna.
Bo mówią to samo, chórem.
<laughs> To jest intuicja.
I same zrobimy zajęcia jeden na jeden, żeby nikt nie
No dobra, a
Co, idziemy?
przeszkadzał.
gracie coś na koncercie finałowym? Śpiewacie coś?
Tak jest. Ja gram swój autorski utwór.
Ja również.
Ola?
Tak, też swój autorski.
No to super. To chyba jesteście jedyne, które grają swoje autorskie utwory.
Chyba tak, chociaż jeszcze coś mówiła Matylda, ale nie jestem pewna.
Chyba... Nie, nie.
Pani Matylda.
Pani Matylda.
No to tak.
Mhm.
Matylda Chrzanowska.
A co powiecie wszystkim tym, którzy grają covery? Żeby grali dalej te covery, czy spróbowali zrobić coś swojego?
Nie no, żeby spróbowali coś nowego.
Warto spróbować, bo dzięki temu można tak zaskoczyć czymś publiczność jeszcze bardziej niż...
Tak, wyrazić siebie bardziej niż coverem.
Mhm.
No i żeby jakiś rozwój podjąć.
No, fajny pomysł robić swoje kawałki, nie?
Tak, tak jest, tak dobrze, dokładnie.
Też tak mi się wydaje. Czy chciałybyście coś dodać do naszego emocjonującego nagrania?
Mm.
No co tu dodać, no my czekamy na zimową edycję warsztatu.
Chcecie jechać?
Tak, tak.
Oczywiście.
Tak? Fajnie.
Będzie edycja zimowa?
Tak, oczywiście.
No to pewnie. Ja już możesz mnie już zapisać.
No to super.
To nagramy drugą część na zimowej edycji
Mnie też.
O, dobrze, dobrze.
naszego wideo.
Tak.
Dzisiaj była część pierwsza.
Do zobaczenia.
No to dzięki.
Dobrze. Dzięki, do zobaczenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia.